Dzień dobry z Krakowa. Dziś słowa samego Juliusza Cezara. Posłuchajmy. Wierzymy chętnie w to, czego pragniemy i spodziewamy się, że nasze uczucia podzielają inni. To zdanie trafnie łączy dwie skłonności. Myślenie życzeniowe, wierzymy chętnie w to, czego pragniemy, i fałszywy konsensus. Zakładamy, że inni czują jak my. To ostrzeżenie, że pragnienie bywa złym przewodnikiem poznania. Łatwo mylimy chciałbym, żeby było z tak jest. Działa tu mechanizm projekcji. Rzucamy własne emocje niczym światło na płótno innych i jesteśmy przekonani, że to ich własne emocje i myśli. Mądrość polega nie na tłumieniu własnych pragnień, lecz na dyscyplinowaniu ich i nie imputowaniu innym własnej perspektywy. Do usłyszenia. Jeśli chcecie więcej podobnych treści, kliknijcie bez wahania w poniższy link.